Czy wiesz, że zarządzanie zasobami w firmie to klucz do sukcesu? Automaty BHP DOZAMEL Invendia to innowacyjne rozwiązanie zgodne z przemysłem 4.0, które rewolucjonizuje sposób dystrybucji środków ochrony indywidualnej. Zwiększają bezpieczeństwo i produktywność, optymalizując koszty. Dzięki nim pracownicy mają stały dostęp do niezbędnych produktów, co eliminuje przestoje i marnotrawstwo. Automaty BHP działają 24/7, zapewniając stały dostęp do produktów. System Invendia monitoruje zużycie i generuje raporty w czasie rzeczywistym, co pozwala na pełną kontrolę nad kosztami. Innowacyjna funkcja zwrotu zużytych produktów wspiera zrównoważony rozwój. Pracownicy mogą oddawać zużyte SIOI, co promuje odpowiedzialne podejście do środowiska. Skrócenie czasu pobierania materiałów o 75% to tylko jedna z korzyści. Automaty BHP redukują koszty operacyjne i zwiększają produktywność, zapewniając szybki dostęp do niezbędnych zasobów. Stały dostęp do SIOI poprawia bezpieczeństwo pracowników. Funkcja zwrotu zmniejsza ilość odpadów, co pozytywnie wpływa na wizerunek firmy. Automaty BHP znajdują zastosowanie w różnych sektorach przemysłowych. Przykład. W jednym z zakładów produkcyjnych redukcja kosztów SIOI o 30% i skrócenie czasu pobierania materiałów o 60%. Funkcja zwrotu zmniejsza ilość odpadów i poprawia wizerunek firmy. Zainwestuj w automaty BHP i przenieś zarządzanie zasobami na wyższy poziom.